Od czego ojciec kłamstwa i zwodziciel ludzkości. By zepsuć relację skruszonego grzesznika z Bogiem, który okazuje mu miłosierdzie po żałowaniu za grzechy i odpowiedniej skrusze, chytrze wypaczył pojęcie miłosierdzia. Posłużył się diabeł dwoma grzechami przeciwnymi boskiemu miłosierdziu: rozpaczą i bezczelnością. Rozpacz mówi: jestem zbyt zły, żeby Bóg okazał mi zainteresowanie. Zaś bezczelność myśli: nie muszę się martwić o moje grzechy, Bóg i tak okaże mi swoje miłosierdzie. Jedna i druga postawa urąga Bożej sprawiedliwości i naśmiewa się z Bożego miłosierdzia. Człowiek zdrowo myślący powinien je unikać jak ognia, bo obie występują przeciwko nadziei. Bezczelność to nadmiar nadziei, a rozpacz to jej brak. Teraz powiedzmy słów parę o rozpaczy, bo ona jest typowa dla współczesnych ateuszy, grających rolę zadufanych w sobie humanistów. Tak jak bezczelność zapomina o Bożej sprawiedliwości, tak z kolei rozpacz zapomina o Bożym miłosierdziu. Współczesna rozpacz utraciła nadzieję nie tylko na życie wieczne, o którym wątpi, ale nawet wobec życia ziemskiego, z którego drwi. Jeszcze nigdy w historii chrześcijaństwa rozpacz nie była tak bezdenna jak teraz. Zewsząd otacza nas wyczekiwanie katastrofy, przytłaczające poczucie nieprzewidywalności i nieuchronnej klęski. Wystarczy popatrzeć na całe tabuny wystraszonych dziś ludzi, nawet w kościele. Dawniej ludzie wychodzili z rozpaczy przez powrót do przeszłości pełnej chluby, albo spoglądali przed siebie na chwałę po drugiej stronie krzyża. Lecz teraz zagubili wiarę w Boga i pozostał im tylko ten świat jako źródło nadziei. Postawa taka obróciła się przeciwko nim i doszło do świadomego rozłamu z nadzieją.
Ludzie ci przeklinają pustą egzystencję. Niepewność wywołuje w nich nieustanną irytację posuniętą aż do nienawiści siebie samego i ulegają myślom samobójczym, aby uciec przed tym, co nieuniknione. To tak jak z Judaszem. Miał wyrzuty sumienia, które były nienawiścią do siebie samego i ta nienawiść doprowadziła go do samobójstwa. To oznacza, że żałowanie przed sobą samym nie wystarczy. Trzeba powiązać je z miłosiernym Bogiem, okazując przed Nim skruchę. Kiedy człowiek nienawidzi siebie za to, co zrobił, a nie czuje skruchy przed Bogiem, czasami bije się w pierś jakby po to, aby wymazać grzech. A jest to ogromna różnica pomiędzy biciem się w pierś w samoobrzydzeniu, a biciem się w nią i powtarzaniem mea culpa, którymi to słowami prosi się o wybaczenie przed tronem Bożego Miłosierdzia. Bo to pokazuje, że czujemy obrzydzenie nie do skutków swego grzechu, ale do grzechu jako takiego. A teraz zajmijmy się, zajmijmy się bezczelnością, bo ona zadomowiła się na dobre w myśleniu wielu ludzi, nawet chrześcijan. Między innymi dlatego, że od jakiegoś czasu w Kościele lansowana jest fałszywa nauka o miłosierdziu Bożym. Jakże boleśnie proroczo powiedział o tym wróg chrześcijaństwa Ludwig Feuerbach, mistrz ateizmu Marksa. Powiada, człowiek szczęśliwym będzie dopiero wtedy, kiedy zabije to chrześcijaństwo, któremu uniemożliwia bycie człowiekiem. Ale to nie stanie się za pomocą prześladowania, które je pokona, ponieważ prześladowanie umacnia i utwierdza. Stanie się to przez nieodwracalną wewnętrzną przemianę chrześcijaństwa w humanistyczny ateizm za pomocą samych chrześcijan sterowanych przez pojęcie miłosierdzia, które nie będzie miało nic wspólnego z Ewangelią. W tym Feuerbach niestety okazał się dalekowzroczny. Ale chyba nawet on sam nie przypuszczał, że proces ten będzie wynikiem fałszywego kościelnego nauczania.
My jednak, trzymając się wiecznie zdrowej nauki Kościoła, raz jeszcze powtarzamy, że bezczelność jest przesadną ufnością w Boże miłosierdzie, nadzieją na przebaczenie bez skruchy, niebo bez zasługi. Tego typu ludzie, jeśli nawet myślą o swoim zbawieniu, często mają nadzieję, że nawrócą się na łożu śmierci i zawrą pokój z Bogiem. I wmawiają sobie wyświechtany już dziś slogan: Bóg nie wyśle mnie do piekła. Wiem, że jestem grzesznikiem, ale nie gorszym niż mój sąsiad. Dlaczego miałbym się martwić? Bóg jest miłosierny. Zastanów się dobrze, co masz na myśli, kiedy twierdzisz, że Bóg jest dobry. Czy nie tylko to, że Bóg jest obojętny wobec zła? Jest dobry, bo nie zwraca uwagi na nieprawość? Przecież to bzdura, bo zapominasz, człowieku, o rzeczy istotnej, że Bóg jest dobry, ponieważ jest wrogiem zła. Przecież zdrowy człowiek nie jest obojętny wobec choroby. Rząd nie jest dobry dlatego, że ignoruje przemoc i niesprawiedliwość. Dlaczego więc Bóg miałby być zadowolony z tego, czego sam nie akceptujesz u innych? Pomyśl dobrze. Jeśli naprawdę wierzysz, że Bóg jest dobry, czy nie powinieneś starać się Go nie obrażać? Czy nie robisz więcej dla swoich przyjaciół? Im szlachetniejsza osoba, tym bardziej nie chcesz jej urazić. Okazujesz szacunek nawet tym, których nie kochasz. A zatem, czy wykorzystasz Bożą dobroć i będziesz zwodzić tego, w którym pokładasz nadzieję na zbawienie? Czy zapomniałeś o tym, że dobroć zraniona przez cynizm pomści siebie? Jeśli tracisz ziemskich przyjaciół, wykorzystując ich hojność, to prze, czy przez swoją bezczelność w podobny sposób nie stracisz przyjaciela z nieba? Czy uczynisz Boże miłosierdzie wymówką, aby jeszcze bardziej grzeszyć? Czy w każdym życiu nie występuje ostatnie przebaczenie i ostatni grzech? Czy każdemu z nas nie przypisano pewnej miary grzechu, która wypełni wór zła i zapieczętuje naszą wieczność?
Możesz grzeszyć tysiąc razy i otrzymywać przebaczenie. Ale podobnie jak człowiek, który sto razy rzuca się z mostu i za każdym razem jest ratowany przez strażnika, w końcu możesz usłyszeć od twojego Wybawiciela: któregoś razu skoczysz do rzeki, a mnie tutaj nie będzie, żeby cię wyciągnąć. Musimy sobie uświadomić, że kiedy grzeszymy, odwracamy się plecami do Boga. To nie On odwraca się od nas. Jeśli chcemy znowu ujrzeć Jego oblicze, musimy się obrócić, czyli odwrócić od grzechu. Mówi Pan jasno w swoim słowie: nawróćcie się do mnie, wyrocznia Pana zastępów, a ja zwrócę się do was. Na tym właśnie polega nawrócenie. Bóg nie zbawi nas bez nawrócenia. Jeśli umrzemy w zatwardziałym grzechu, to na zawsze będziemy odwróceni od Boga. Powiada mądrze Kohelet: jak przewróci się drzewo, tak będzie leżeć. Nasze wartości nie zmieniają się po śmierci. Nie może tak być, że za życia kochamy grzech, a po śmierci zaczynamy kochać cnoty. Radość nieba to kontynuacja radości Chrystusa zmartwychwstałego, która towarzyszyła nam na ziemi. Nie rozwijamy nagle nowej umiejętności miłowania wraz z ostatnim tchnieniem. W wieczności zbierzemy tylko to, co posialiśmy na ziemi. Jeśli kochaliśmy grzech, zbierzemy zepsucie. Z ostu nigdy nie zbierzemy winogron. Sprawiedliwości Boga nie można oddzielić od Jego miłosierdzia. Gdyby Bóg nie był sprawiedliwy, to nie byłby miłosierny. Dlatego, że jest dobrocią, Jego sprawiedliwość wybacza. Dlatego, że jest sprawiedliwością, Jego dobroć odkupuje grzech. Więc zamiast grać rolę humanistycznych ateistów, pociągniętych tylko pokostem chrześcijaństwa, stańmy na Kalwarii, gdzie rozgrywa się scena ukrzyżowanego Zbawiciela między złoczyńcami.
Ten po prawej stronie naszego Pana zobaczył potrzebę sprawiedliwości w chwili, kiedy wyznał: my przecież sprawiedliwie zostaliśmy ukarani. Właśnie dlatego natychmiast otrzymał odpowiedź od Chrystusa dobroci nieskończonej: dzisiaj będziesz ze mną w raju. Dlatego niech współcześni ludzie, w tym niestety wielu katolików, którzy w swojej bezczelności dokładają grzech do grzechu, myśląc, że mogą obrażać Boga, aż wygaśnie ich dzierżawa życia, nie spodziewa się otrzymania wieczystej nagrody w jednym z pałaców Ojca. Czy ten, który wszedł do nieba przez krzyż, założył, że masz dotrzeć tam grzesząc? Nie okłamujmy zatem siebie, bo tu idzie gra o nasze szczęście wieczne.